Jestem już w telefonie. Ej, co, o czym to ja mówiłam? Zaśpiewasz mi do telefonu? Obiecałeś mi, że mi zaśpiewasz. Co? I zaśpiewaj mi Szalona Ruda. Szalona Ruda!
YouTube i milion wejść.
Nie znasz? A co znasz? Coś, co znasz. Obojętnie. Ej, kurde, obiecałeś! Nie, nie odzywam się do ciebie, obraziłam się, obrażam się. Obrażam się, bo obiecałeś, a nie dotrzymujesz słowa. Ja zawsze dotrzymuję. Ja zawsze dotrzymuję słowa, a ty nie.
Ej, Magda. Magda, niech ci zaśpiewa Aleksandrę.
O, zaśpiewaj mi Aleksandrę. Na pewno to znasz, każdy to zna. Tylko głupi tego nie zna, ty chyba nie jesteś głupi. Co? Co, Aleksandra? Kurwa, Aleksandra mi zaśpiewaj. Jest taka piosenka.
Ale.